Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym odcinku z serii NewsFlash. Jak zwykle zapraszam na wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Na początku zaczynamy od strony bitcoin kropka pl org. Tomasz Sawczak, Binance tworzy własny pool miningowy. Słuchajcie, nie wystarczyło im kupić CoinMarketCap, teraz jest jeszcze własny pool. C E O Binance Changpeng Zhao potwierdził, że jego imperium kryptowalutowe dodaje kolejny produkt do swojego koszyka. To pool dla górników kryptowalut. <clears throat> Co ciekawe, już od dawna oni oczywiście na Proof of Stake'u, a teraz wzięli się za Proof of Work, także powiem Wam, Binance się rozwija, rozwija, tylko uważajcie, żeby ktoś Wam gdzieś nie wsadził kija. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa, a mianowicie <clears throat> pozostanie anonimowym, które rozwiązania, rozwiązania, jeśli chodzi o kryptowaluty z branży anonimowości, pracują najlepiej. I tu jest oczywiście porównanie. Oczywiście jest ten cały artykuł, tam Silk Road, który został zamknięty i tak dalej. No i wiadomo, że jeśli chodzi o rozwiązania, to mamy parę, parę rozwiązań. Najbardziej znane to jest Monero, to jest cały artykuł. Zobaczcie, miksowanie coinów, coinjoiny, bajery normalne i zobaczcie, że tutaj są oczywiście technologii Monero, Zcash, Green Beam, a także Bitcoin, Bitcoin Dash i Decred. <clears throat> Jak zachować? Taki fajny artykuł. Pamiętajcie jednak, że jeżeli planujecie, artykuł oczywiście pod filmem tutaj w linku, jeżeli planujecie jakąś działalność nielegalną, niezgodną z prawem, to może się to dla Was bardzo źle skończyć, także nikomu nie polecam żadnego, żadnych wałków robienia. Przechodzimy dalej, zobaczcie, <laughs> złoto jest papierem toaletowym dla bogatych, a Bitcoin jest papierem toaletowym dla biednych, twierdzi Max Keiser. Słuchajcie, to jest ciekawa sprawa. E, ludzie kupią Bitcoina, ponieważ nie będzie już w sprzedaży złota. Zabraknie złota w sprzedaży i każdy, kto próbował kupować złoto, na mennicy państwowej czas dostępu jest dwadzieścia, czas e, oczekiwania na fizyczne złoto jest mm, o dwadzieścia pięć tygodni, a na takie papierowe złoto to jeżeli uważasz, że jesteś hołotą, to kupuj tylko papierowe złoto. Także nikomu nie polecam. I oczywiście pan ten twierdzi, przewiduję i nie tylko, że w ostatecznej sprawie, <laughs> w ostatecznej ironii, w, gdy ludzie zdadzą sobie sprawę, że nie mogą dostać złota, rzucą się na bitcoina. <laughs> To jest oczywiście porównanie bitcoin kontra złoto. I podczas korony złoto jest kolejnym papierem toaletowym. Tak, to jest prawda. Ludzie się narzucili na złoto, ale złoto jest ciężko kupić, przechować. Bitcoina dużo łatwiej. Bitcoin ma jedną wadę. Jak zabraknie wam prądu, To wiadomo. Przechodzimy dalej i słuchajcie, hmm, yy, można powiedzieć, yy, agencja S E C podjęła decyzję o tym, że przesunie w czasie swoją decyzję, jeśli chodzi o stowarzyszoną yy, z Overstockiem Security Token Exchange, czyli jakaś giełda S T, yy, czyli Boston Security Token Exchange, B S T X. Szukają oczywiście dalszej, mm, dalszych jakichś tam opinii i tego typu rzeczy, czy zatwierdzić uruchomienie tej giełdy. Ta giełda oczywiście wystąpiła, jest to, jest to ramię tego blockchainowe ramię T zero. Wystąpiła ona do agencji S E C o to, żeby dostać zgodę na uruchomienie tokenów typu security. I słuchajcie, to jest ciekawa, ciekawa sprawa. Oczywiście przemysł tu się obawia i tak dalej. Ciekawa sprawa, czy S E C to zatwierdzi. Jeżeli S E C to zatwierdzi, to jednocześnie będzie to zielone światło dla innych, którzy, którzy będą chcieli tokeny security wprowadzać. Tokeny security są trudne do wprowadzenia, są bardzo obwarowane prawnie, ale jednocześnie jeżeli staną, mówią, że to będzie kolejna rewolucja na miarę I C O. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa i zobaczcie. Raport F A T F. Ameryka, Stany Zjednoczone nie koncentrują się dostatecznie, dostatecznie nie przykładają się do finansowego ryzyka powiązanego z kryptowalutami. Oczywiście F A T F oceniło podejście Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o zgodność z A M L-em globalnym, a także regulacjami C, C F T, czyli <clears throat> Counterterrorism Financing. I słuchajcie, okazuje się, że jedynie są mocno zgodne z regulacjami, jeśli chodzi o kryptowaluty i tak dalej, ale to nie jest wystarczająco. E, amerykańskie regulacje nie są specyficzne, ale w większości dzie-, przypadków działają. Słuchajcie, chodzi tutaj o to, że oni chcą jeszcze mocniej wydusić. Ja bym ten cały, ten dla mnie ten cały F A T F to jest jeden wielki chlew. Ja bym sobie dupy nie zawracał, no ale cóż, taka praca. Przechodzimy dalej. CoinTracker dodaje sześciu partnerów z biznesowych dla, do swojego narzędzia, jeśli chodzi o raportowanie kryptopodatków. Oczywiście CoinTracker to jest, podpisał tutaj z wieloma firmami. I chodzi tutaj o to, między innymi, zobaczcie, że mm, jakieś tam są między innymi z, z firmą Casa, z, fir-, z protokołem Compound, z tradingową platformą Crypto kropka com, z giełdą zdecentralizowaną na Ethereum I D E X, a także z róż platformą Loli. Chodzi o to, że mm, oni chcą tutaj mieć narzędzie, które będzie mogło Wam policzyć, jak rozliczyć podatki, tak?
No i oczywiście tutaj sekretarz, zobaczcie, że dwudziestego pierwszego marca amerykański sekretarz skarbu Steve Mnuchin, czy Mnuchin, e, ogłosił, że zwyk-, e, zwykły podatkowe tam deadline, czyli czas, w którym trzeba złożyć swe deklaracje podatkowe, został przeniesiony z piętnastego kwietnia do piętnastego czerwca. W Polsce też ogłoszono, że możemy nie do trzydziestego czerwca, a do trzydziestego pierwszego maja składać deklaracje podatkowe, nasze pity tak zwane. No ale w Stanach to jest jeden wielki, jeden wielki bajzel i nie wiadomo, co z tego wszystkiego będzie. Dobrze, przechodzimy dalej. Zobaczcie, Bitcoin wchodzi w historycznie silny, mm, historycznie, e, silny kwan-, e, mówię nie kwartał, kwartał, dobrze, kwartał, e, z trzyprocentowym wzrostem ceny. Generalnie historycznie twierdzą, twierdzą twórcy tego artykułu, trzeci, dru-, drugi, tam trzeci, drugi kwartał zwykle był historycznie silny. No i oczywiście cena urosła z sześć tysięcy czterysta dwadzieścia na sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt, jakby nie było się czym, czym podniecać. No i historycznie trzeci kwartał jest najmocniejszym. I zobaczcie wyniki tutaj w dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące dwudziestym. W trzecim kwartale wzrosty były, przepraszam, w drugim dwa tysiące trzydzieści pięć, później trzynastym minus siedem, czternastym czterdzieści, piętnastym osiem, to jest oczywiście procentowy wynik, później sześćdziesiąt dwa, sto trzydzieści dwa, minus osiem w osiemnastym i sto sześćdziesiąt dwa w dziewiętnastym. Także słuchajcie, ciekawe co będzie, ciekawe co będzie dzisiaj. Zobaczymy, czyżby to the moon. Zobaczymy, przechodzimy sobie dalej. Zobaczcie, że firma, e, Ripple, wydawca tokena X R P, swojej własnej kryptowaluty, można powiedzieć, że zmierzy się z kolejnymi dwoma, dwoma zarzutami, tak? Dwoma nowymi zarzutami, którzy, które do tej pory nie były. I zobaczcie, że została ona oskarżona ze świeżymi, ze świeżymi oskarżeniami, e, które różnią się i są niezależne od tego Bradley'a, e, od tych zarzutów Bradley'a Sostaka, e, który twierdził, że X R P nielegalnie sprzedawało swoje tokeny, znaczy, że Ripple sprzedawało tokeny X R P, czy dalej sprzedaje, jako papiery wartościowe, tak? Nowe oskarżenia zostały złożone dwudziestego pierwszego marca i twierdzą oni, że firma, e, angażowała się w fałszywą promocję, e, co jest, e, co jest zabronione kalifornijskim prawem. Ja już o tym część, część wspominałem. E, część zarzutów oczywiście, oczywiście zostało tutaj odrzuconych już wcześniej. Niektóre procesy firma Ripple wygrała. No słuchajcie, jak jest ktoś, kto działa legalnie, e, kto ma na rynku jakąś ugruntowaną pozycję, to zawsze zlecą się sępy, które będą chciały wyrwać trochę kasy.
Szkoda po prostu gadać. Przechodzimy dalej i zobaczcie, Binance kontynuuje rozbudowę, uruchamia O T C Trading Portal. O T C to jest Over the Counter, czyli to jest trading poza giełdą. I zobaczcie, z, ze składaniem za, zamówień na żywo. To jest ciekawa sprawa. Jest to oczywiście największa giełda kryptowalutowa, jeśli chodzi o y, wolumen tradingowy. I oczywiście uruchomiła po raz kolejny trade, trading portal O T C dla szybkich rozliczeń. Tak? Tutaj Binance jest, można powiedzieć, swego rodzaju pośrednikiem. I Changpeng Zhao, zwany, zwany Czarkiem, oczywiście powiedział, że spróbujcie, jest to <laughs> śliskie, działa dla wielkich trade'ów, nie ma żadnych poślizgów, nie ma wpływu na rynek. No. I zobaczcie, że minimalna ilość, jeśli chodzi o trading, to jest dziesięć tysięcy dolarów, oczywiście w postaci Tethera, przy zerowych prowizjach. No, powiem szczerze, nie wiem, czy bym się zgłosił do, do Binance'a na O T C. Przechodzimy dalej, zobaczcie. Nowe badania sugerują, iż Satoshi Nakamoto stworzył także Bitcoina. Słuchaj, przepraszam, Bitcoina. <laughs> Poza Bitcoinem stworzył także Monero. To jest ciekawa informacja, bardzo jestem ciekawy. I oczywiście nowe dowody stwierdzają, że anonimowy twórca Bitcoina Satoshi Nakamoto, chociaż niektórzy twierdzą, że jest to pewien, pewien pan z Australii, stworzył także skoncentrowaną na prywatności kryptowalutę Monero. Zobaczcie, że z jednej strony Bitcoin i Monero, jest tu dużo podobieństw, jeśli chodzi o twórców tej kryptowaluty. Tutaj oczywiście zostało to przeprowadzone przez grupę roboczą, która nazywa się Monero Outreach. Jest oczywiście społeczność, która chce zwiększyć adopcję Monero i twierdzą, że Nakamoto i nieznany, nieznany autor white papera Monero, czyli Nicolas von Saberhagen, mogły być <laughs> tą samą osobą lub, lub grupą osób. No, powiem Wam szczerze, zobaczcie tu porównanie. Monero ulepszony Bitcoin, CryptoNote jeden zero i tak dalej. No ciekawe, ciekawe, powiem szczerze, a szkoda, że Feniksa nie ma. Jak wróci domu, albo dam mu zadanie domowe, jak siedzi tam w Stanach. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, ciekawe stwierdzenie, coś, co, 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 z czym się zgadzam całkowicie. Gdy nastąpi boom na kryptowaluty, pojawi się, pojawią się miliony tokenów. Słuchajcie, to jest ciekawe. Wypowiedział to oczywiście C E O Coinbase'a, czyli Brian Armstrong. Gdy mówię, mówię, że gdy porównuje się podejście Google lub Amazon, aby rozróżnić solidne projekty i tokeny od tych, które mają niską wartość i znaczy właściwie on bierze takie podejście Google lub Amazon, od tych, które po prostu chcą zepsuć, zepsuć statystykę i twierdzi on, że że po prostu będą miliony tokenów pojawią się. Ja też uważam, że pojawi się milion gówno projektów i naprawdę, żeby wybrać te złote strzały, będzie to problem niemały, ale teraz przejdźmy do podsumowania. Dosyć już tego babci srania. Kolejny dzień, kolejny newsflash. Co tam mogę powiedzieć? Wczoraj były kryptonewsy. Link oczywiście wyskakuje mi tutaj u góry. Wezmę sobie łyka kawy. Atakuję Rafała Zorskiego, żeby pojawił się na najbliższym live'ie. Jutro postaram się wypuścić film z Michałem Stryjewskim, ale to jeszcze nie wiem, czy będzie jutro, bo muszę tam poczekać na zdjęcia, muszę dostać grafikę, aż zaraz sobie sprawdzę, pozwolicie, że sobie sprawdzę, czy już dostałem, czy już dostałem zdjęcia. Eee, nie, jeszcze nie dostałem niestety zdjęć. Eee, także musimy chwilę, musimy chwilę poczekać, żeby dostać, yy, dostać. Eee, dobra, czekajcie. Dobra, już sobie to sprawdzę później, także jeżeli uda mi się, wyślę do grafika do wycięcia, żeby zrobić jakąś fajną miniaturkę. Film, Michałem Stryjewskim nagraliśmy film o tym, jak żeśmy, tam pogadaliśmy trochę o kopaniu, on pokazał pewne sztuczki, które mi tam, e, jest on oczywiście z firmy Unlimited, zajmują się sprzedażą koparek i tak dalej, i tak dalej. Taki film, fajna rozmowa, jednocześnie jest też w giełdzie C E O, giełdy Conquista. Fajna rozmowa o różnych tam sztuczkach i tak dalej. Niektóre rzeczy były już na moim kanale, niektóre są nowe. Takie ciekawe podejście, po prostu kolejna wymiana wiedzy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, w końcu ukazał się drugi film w BitBay Academy. Jeżeli ktoś z Was skorzysta z BitBaya, nie musi korzystać, bo oczywiście do Akademii jest link. BitBay Academy drugi kurs, nagrałem film o Proof of Work. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zachęcam do obejrzenia takie moje wypociny, co to jest Proof of Work, jak to działa, dlaczego tak ciężko wykopać Bitcoina i tak dalej, i tak dalej. Na kolejnym odcinku, który nagram kiedyś tam w przyszłości, będzie oczywiście Proof of Stake ze wszystkimi odmianami, czyli między innymi Delegated Proof of Stake i tak dalej, Proof of Stake Velocity i tego typu, tego typu rzeczy. Tak, także taki krótki tutorial o kopaniu. Co jeszcze mogę powiedzieć? No tego Digibyte'a, tak? Z każdy dzień jakieś tam nowe wyzwania i tak dalej. Miejmy nadzieję, że korona szaleństwo się w niedługim czasie skończy. Ja też chcę w jakimś yy, strasznie dużo jest fake newsów i akurat jeśli chodzi o fake newsy, to bardzo jestem, popieram, żeby karać po prostu jak za zboże, łoić tam, bo ludzie są po prostu bezczelni. Szczególnie osoby, które doskonale wiedzą, że, e, że wrzucają fałszywe informacje. Oczywiście nie liczę pierwszego kwietnia, bo wiem, że część z Was, e, ja na początku wrzuciłem na Twitterze tweet Donalda Trumpa, który oczywiście spreparowałem w formie żartu, że zakazane są w Stanach Zjednoczonych kryptowaluty i koparki zostaną przejęte. Więc napisałem, że rezygnuję z kanału i będę nagrywał o grach planszowych. A co ciekawe, kanał musiałbym poszukać, kanał o grach planszowych, nawet nie wiem, czy wiecie o tym, to taka historia, która może kiedyś się Kiedyś się może pojawić na Kahoocie, to dla wszystkich widzów powiem, że planowałem, zanim zajmę się kryptowalutami, planowałem nagrywać, gier o, nagrywać film o grach planszowych, ponieważ gier planszowych mam tutaj, cała tutaj góra u mnie to są gry planszowe, po prostu mam ich kilkadziesiąt najróżniejszych, mam, e, mam można powiedzieć, e, Magię i Miecz, Talizman właściwie, mam Katana, mam te wszystkie różne gry, no mam ich po prostu, nawet taki Eurobiznes, taki ten najbardziej klasyczny, a właściwie co ja będę wam tutaj pokażę wam, jak wygląda i zobaczymy, ilu z was pamięta ten, ten Eurobiznes, ilu z was pamięta tę klasyczną grę, tak? <laughs> Eurobiznes, ilu z was pamięta? To jest chyba jedna z najbardziej klasycznych gier. E, także chciałem nagrywać o grach planszowych, ale e, zająłem się kryptowalutami i tak już zostało. Co jeszcze mogę powiedzieć? Słuchajcie, mamy ładne wzrosty na rynku, także no ciekawe. Ciekawe, słuchajcie, Bitcoin S V szesnaście procent z tego, co mi CoinGecko pokazuje. Bitcoin dziesięć procent. Oczywiście pamiętajcie, że ja nagrywam to o godzinie osiemnastej czterdzieści sześć, wy premierę oglądacie o dwudziestej, więc te kursy mogą być, Bitcoin już równie dobrze może kosztować siedem tysięcy. No świnia, prosiaczek kosztuje już jednego dolara, Litecoin po czterdzieści, także słuchajcie, Tron siedem procent do góry, wszystko bardzo fajnie, nawet Nano jedenaście procent do góry wyskoczyło. Słuchajcie, Redcoin <laughs> osiemnaście procent. Oczywiście to jest jakiegoś przeliczenia. Właściwie tyle. Właściwie tyle. Pewne sprawy się toczą. No i co? W sobotę Kryptonewsy, w niedzielę Kryptowalutowa Niedziela z Majkiem. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam wszystkie osoby, które są na tej premierze. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję, że wspieracie zasięgami, komentarzami i tak dalej. Także z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i do następnego razu.